Witam serdecznie, Lukas z tej strony. Dzisiaj zapraszam oczywiście na mój cały cykl z programu Luka jest nie taki zły oczywiście. Linux nie jest taki zły. Dzisiaj króciutki filmik na temat terminalu. Co to jest terminal? Znaczy powiem tak, pokażę Wam, gdzie jest terminal. Podstawowe komendy w innym programie pokażę, bo muszę tam jeszcze się przygotować, bo chcę Wam jak najlepiej pokazać, a nie wszystkie pamiętam komendy, więc lepiej powiedzieć. Lepiej się przygotować, Wam pokażę tylko, gdzie co jest. W takim króciutkim flashu, jak to się mówi. Umiemy już uruchamiać programy z innych urządzeń, uruchamiać instalować programy i inne nadawać. W tym dzisiaj się akurat zajmiemy terminalem. I w następnym odcinku pokażę podstawowe komendy terminalowe i to będzie taki ogólny teraz zarys programów. Dobra. Wpisujemy oczywiście, klikamy tu, pokazujemy, klikamy przeszukaj ten komputer oraz źródła w sieci i wpisujemy terminal i pojawia się nam terminal. I na przykład wpisujemy komendy za pomocą na przykład ls, czyli wyszukuję programy. Resztę takich komend podstawowych Wam pokażę później, bo jeszcze muszę zrobić Wam taki mały pokaz, jak wyglądają te podstawowe komendy. Jest to taki dzisiaj króciutki filmik. Mam prośbę. Dawajcie komentarze, subskrybujcie, komentujcie, łapeczkę w górę. Ja uciekam, idę dalej nagrywać dzisiaj filmy, bo chcę w tym tygodniu mieć troszeczkę więcej filmów. Więc trzymajcie się, papa, buziaki.